Książę z bajki przedstawia.
I żyli długo i szczęśliwie, choć nie wszyscy.
Shrek po raz ostatni na scenie?
O, Shrek! Nie mówiłeś, że dostałeś angaż w teatrze?
Wiesz, ostatnio miałem tyle rzeczy na głowie, że jakoś zapomniałem.
To ten ogr! Brać go!
Ja to załatwię, szefie. Mam wprawę.
Brać ich!
Zaraz! Co wy, nie oglądacie kolorowych pisemek? Jak śmiecie!
Ośle, powiedz mi, jak to się skończy.
To jest gwiazdor, no przecież, halo! Strasznie pana za to przepraszam, panie Shrek.
Ja zaraz wybuchnę!
Rozumiem, że garderoba jest już gotowa. Przesłałem wam szczegółowe wytyczne.
Właśnie. Na śniadanie rogalik nadziewany sashimi z tuńczyka. I nie mówcie mi, że nie macie wafli kukurydzianych z dżemem mandarynkowym, bo nasz klient nie może się odpowiednio przygotować do roli bez wafli z dżemem mandarynkowym!
No i wybuchłem.
To niech pogadają z Kasią, wiesz, tą z zaopatrzenia.
Oj, porozmawiamy sobie z Kasią. Oj, zdziwi się!